Dobry wieczór. Mam przyjemność uczestniczyć w spotkaniu z poezją, na które zaprosiła mnie Monika Klimaniec. Może teraz powie kilka słów o tych spotkaniach tutaj.
Witam serdecznie. Tak, dzisiejszego wieczoru spotkaliśmy się na kolejnym krakowskim Salonie Poezji w Cork, który jest organizowany przez Centrum Wsparcia i Integracji Razem przy współpracy z Ambasadą Polską w Dublinie. I dzisiejszego wieczoru mieliśmy zaszczyt gościć pisarza, pana Marka Stokowskiego, który zaprezentował nam dwie powieści, Samoloty i Stroiciel Lasu. Witamy serdecznie. Dzisiejszego wieczoru odbyło się spotkanie Krakowskiego Salonu Poezji w Cork i specjalnym gościem, który przyleciał z Polski na dzisiejsze spotkanie, jest Marek Stokowski. Witamy serdecznie.
Witam i bardzo dziękuję za to zaproszenie. To była dla mnie ogromna przyjemność spotkać się z przedstawicielami Polonii mieszkającymi tutaj w Cork. Miałem honor i zaszczyt przedstawić tutaj dwie powieści mojego autorstwa, Samoloty i Stroiciel Lasu. Samoloty to jest historia o nastolatku, który w roku 1970 poddany pewnej opresji świata dorosłych, dzisiaj byśmy powiedzieli świata komunizmu PRL-owskiego, stara się odnaleźć swoją wolność poprzez ucieczkę w świat fantazji. Razem ze swoimi kolegami z podwórka wyrusza w imaginacyjne podróże do Francji i do Ameryki. Wydaje się, że to jest błaha historia, ale ona opowiada o pewnym rodzaju cierpienia, które przeżywaliśmy w tamtych czasach, z którym nie mogliśmy sobie, nie potrafiliśmy sobie poradzić i czasem tak jak dzieci potrafiliśmy jedynie uciekać w świat fantazji. Stroiciel Lasu natomiast to historia, która rozgrywa się już w latach 90. Ten sam bohater, tyle że po dwudziestu kilku latach, jest teraz już nie na Okęciu, ale w lasach w Pradolinie Wisły i tak jak sam tytuł sugeruje, jest kimś, kto, jak on sam to określa, stroi zieleń i resztę.
Słucha, jest obdarzony pewnym talentem wychwytywania dysonansów w rzeczywistości. Nie tylko w lesie de facto, on nawet potrafi usłyszeć, że ktoś jest chory. I wierzy głęboko, że za pomocą pewnych bardzo prostych czynności może doprowadzić znowu do przywrócenia harmonii tego, co żywe, tego, co nas otacza. Państwo być może domyślacie się, że w gruncie rzeczy jest to pewna metafora takiego wielkiego marzenia Polaków, żeby na nowo zharmonizować, zrytmizować nasz własny kraj, który otrzymaliśmy w ruinie po komunizmie. Czy mu się to udaje? Proponuję, żebyście Państwo sami sprawdzili. Natomiast pewną szczególną cechą powieści Stroiciel Lasu jest fakt, że narratorem jest pies. Pies opowiada nam całą tę historię. Nie mogę zdradzić, dlaczego to właśnie pies, ponieważ to wielka tajemnica, która rozwiązuje się dopiero na końcu tej powieści. I może jeszcze jedna mała uwaga, kto wie, może kogoś z Państwa zachęci do otwarcia tych obu książek. Mianowicie obie czytane były na antenie Polskiego Radia, na antenie Trójki przez aktorów Teatru Mumio. Moi przyjaciele byli tak mili, że przedstawili te powieści słuchaczom radiowym, wiernym słuchaczom Trójki. No a dzisiaj wielką pomocą służyła mi przede wszystkim pani Monika i pan Mieczysław, którzy też czytali na głos fragmenty tych powieści, za co bardzo, bardzo dziękuję.
To my dziękujemy, znaczy dziękuję w swoim imieniu i w imieniu pana Mieczysława. Była to dla nas specjalna, był to dla nas honor. Była to dla mnie bardzo duża radość, że mogłam przeczytać pana fragmenty. Książki wydają się dla mnie bardzo, bardzo ciekawe, mimo że urodziłam się w 82 roku, <laughs> po czasach PRL-u, tak? To już PRL-u?
Tak, tak.
Tak.
Nie, to były jeszcze czasy PRL-u, ale pani jeszcze tego świadomie nie była w stanie chwycić, że tak powiem. Zresztą jest pani w wieku moich dzieci, bo rodziły się mniej więcej w tym samym okresie.
Także zachęcamy wszystkich do przeczytania książek. Warto powrócić do czasów lat 70., 80., książki 90., pełne humoru, pełne przemyśleń. A mam takie pytanie, dlaczego pan napisał te książki? Co było muzą, natchnieniem?
Na to pytanie właściwie nie ma odpowiedzi, bo to pytanie, dlaczego ludzie piszą, ma 27 579 odpowiedzi, bardzo możliwe. I w gruncie rzeczy najczęściej to jest splot powodów. No bo jest taka dyskusja, dlaczego na przykład ludzie w ogóle tworzą sztukę i jedni mówią dla pieniędzy, inni mówią dla sławy. Niektórzy twierdzą, tak jak jeden z reżyserów, ja robię filmy, żeby mnie kochali. I to Czyli na przykład z próżności też się pisze. I w moim wypadku, ja nie wiem, to by trzeba było zapytać pewnie jakiegoś psychiatrę, psychologa głębi, z jakiego powodu, jakiego wariactwa ludzie zabierają się za robotę, która będzie trwała kilka lat, ma niewielką szansę powodzenia w takim znaczeniu, że powstanie dobre dzieło, a nawet jak powstanie dobre dzieło, to i tak nie ma żadnej pewności, że zostanie dobrze przyjęte przez czytelników, recenzentów, przez rynek. W związku z tym to jest tak ogromne ryzyko zainwestowania tylu lat i swojego życia i energii, że rzeczywiście to trzeba być troszeczkę szurniętym, żeby coś takiego zrobić. Mnie się zdaje, że każdy z nas ma jakąś historię, którą rozpaczliwie chce opowiedzieć. I to jest ten główny motyw. Opowiedzieć pewną historię. Proszę zwrócić uwagę, co się dzieje, jak ludzie są ze sobą w towarzystwie. W gruncie rzeczy oni tak starają się, jakby teraz ja wam opowiem, co mi się zdarzyło wczoraj. I pisanie powieści zwłaszcza, słychać powieść, prawda, to jakby coś opowiadać, to jest coś takiego, że my w tej naszej rodzinie człowieczej chcemy opowiedzieć swoją historię, bo uważamy, że ona na przykład może komuś pomóc w życiu.
Czy to są historie o panu, o pana dzieciństwie, młodzieńczych latach?
Samoloty, one się biorą z mojego dzieciństwa, ale w żadnym wypadku nie jest to powieść wspomnieniowa, czyli oto był jakiś pan Mareczek i on tam na przykład na trzepaku tam jakieś figury gimnastyczne robił. Nie, to jest tak, że te doświadczenia z dzieciństwa są glebą, z której się wzięła ta powieść, ale tak jak mówi Stanisław Lem, autor to jest taki ktoś jak krowa. Krowa trawę je, a mleko daje. Czyli to nie jest przełożenie 1 do 1, to się bierze stamtąd, ale to już jest coś innego.